Czy wiesz, czym jest strategia miasta? To nic innego jak plan jego rozwoju. Strategia to planowanie i myślenie o tym, jak ma funkcjonować miasto przez następne lata. Dlaczego strategia miasta jest taka ważna? Co oznacza wymyślanie miasta na nowo? Jaki jest najlepszy sposób na stworzenie strategii dla miasta? Taki, który angażuje ludzi. Po to są konsultacje społeczne, czyli zbieranie opinii mieszkańców miasta. Podczas konsultacji społecznych dotyczących strategii 2030+ poruszyliśmy wszystkie ważne tematy. Oto najważniejsze z nich. Omawialiśmy plany gospodarcze, inteligentne specjalizacje oraz czym jest Smart City. Pracowaliśmy nad wrażliwą częścią życia miasta, rozmawiając o niepełnosprawności, empatii, wsparciu i włączaniu społecznym osób z niepełnosprawnościami w życie. Ważne są dla nas kwestie zmian klimatu i adaptacji miasta, które znalazły swoje miejsce w konsultacjach społecznych. Wspólnie zastanawialiśmy się nad bezpieczeństwem, likwidowaniem barier przestrzennych oraz nad ideą miasta 15-minutowego. W konsultacjach społecznych ważnym tematem były wspólne projekty i inicjatywy mieszkańców, które prowadzą do współodpowiedzialności za życie w naszym mieście. Ważny był temat osób młodych, wielopokoleniowości i tak nowoczesnych rozwiązań jak co-living. Jeden z ważniejszych punktów w konsultacjach to transport publiczny w naszym mieście, organizacja ruchu oraz zrównoważone rozwiązania takie jak elektromobilność. Mówiąc o najważniejszych tematach, nie możemy pominąć ochrony zdrowia i profilaktyki, sposobów radzenia sobie z pandemią oraz jakości usług medycznych. Tak samo jest z tematem edukacji, zawodami przyszłości oraz rozwijaniem sztucznej inteligencji. Nie zapomnieliśmy o sztuce i kulturze w naszym mieście. Ty też możesz aktywnie współtworzyć miasto. Pierwszym i najlepszym krokiem do bycia aktywnym mieszkańcem jest zainstalowanie aplikacji. Transparentne JST to pierwsza w Polsce aplikacja umożliwiająca udział mieszkańców w dialogu społecznym, w tym w szczególności konsultacjach społecznych prowadzonych przez jednostki samorządu terytorialnego. Została stworzona tak, by zapewnić prosty i intuicyjny dostęp do udziału w procesach decyzyjnych dotyczących spraw publicznych każdemu mieszkańcowi. Aplikacja jest bezpłatna dla każdego, dzięki niej masz dostęp do śledzenia aktualnie trwających konsultacji społecznych, możesz zobaczyć archiwalne konsultacje oraz wypełnić ankietę konsultacyjną. Możesz uzyskać informacje o konsultacjach społecznych, raportach i wynikach. Aplikację możesz spersonalizować do swoich indywidualnych potrzeb. Jeśli zastanawiasz się, co dzieje się w Twoim mieście, z tą aplikacją możesz nie tylko śledzić działania Olsztyna, ale sam aktywnie uczestniczyć w życiu Twojego miasta.